W dniu dzisiejszym na stadionie przy ulicy Sportowej Mazovia podejmowała Miejski Klub Sportowy z Przasnysza. Mecz zakończył się zwycięstwem Mazovii trzy do zera. Witam trenera gości pana Pawła Mazurkiewicza. Witam, panie trenerze. Oczywiście naszego trenera pana Marcina Sasala. I jak już zawsze tradycyjnie na początek poproszę o kilka słów wrażeń po dzisiejszym meczu trenera naszych gości. Panie trenerze, bardzo proszę.
Więc może rozpocznę tutaj od <clears throat> gratulacji dla trenera Sasala i dla jego zespołu. Wynik trzy do zera. Uważam, że troszeczkę za wysoki. Mazovia przed tym meczem moim zdaniem miała delikatny <clears throat> handicap, handicap, ponieważ no, my graliśmy w środę zaległy mecz ligowy, Mazovia nie grała, co zresztą widać było. Poza tym trzydzieści minut graliśmy w osłabieniu, dziesięć przeciwko jedenastu. Decyzja, uważam, sędziego przy tej, przy tej czerwonej kartce bardzo pochopna. Natomiast no, taką podjął, my ją, my ją też szanujemy. Co, no gratulacje jeszcze raz. Ja się nie wstydzę gry swojego zespołu. Uważam, że był taki moment, gdzie nawet graliśmy w tej niedowadze, czyli dziesięć na jedenastu i wyglądało to dosyć, dosyć pozytywnie. Pierwsza połowa była słaba, z dużą przewagą Mazovii, druga w mojej ocenie <clears throat> dosyć wyrównana. No i niestety już opadliśmy z sił w końcówce i te dwie bramki w, chyba w doliczonym czasie gry przesądziły, że wynik taki jest, jaki jest. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze.
Trzy punkty cieszą, bo jeśli chcemy awansować, nie możemy tracić punktów. W zeszłym tygodniu nam się to wymknęło w dziewięćdziesiątej szóstej minucie. Natomiast tutaj podchodziliśmy do meczu z szacunkiem, pamiętając mecz w Przasnyszu, który wygraliśmy jeden zero po rzucie karnym i z tego meczu po prostu niewiele, niewiele tam się działo, nie było sytuacji klarownych i tutaj żeśmy chcieliśmy zrobić postęp w grze, bo myślę, że coś tam się u nas zacięło, ale yy, brakuje takiej płynności, brakuje dobrych decyzji na boisku. I mamy jeszcze trochę czasu do następnego meczu, żeby trochę popracować, natomiast tutaj przeciwnik na pewno bardzo ambitny, grając w dziesiątkę czasami się wyzwalają dodatkowe jeszcze siły i to było tutaj widać. To była pierwsza porażka, bo statystyki trzeba niestety szanować, to była pierwsza porażka M K S-u Przasnysz akurat z nami i myślę, że ciężko żeśmy zapracowali dzisiaj na te, na te trzy punkty. Rzeczywiście wynik, suchy wynik nie odzwierciedla tutaj, że to była jakaś mega przewaga. Ja myślę, że byliśmy lepsi o tą jedną bramkę, którą żeśmy strzelili, te dwie już w końcówce. No, zakończyliśmy mecz strzałem Wojtka Wociala i Kuby Zatorskiego. Na pewno trzeba tutaj jeszcze podkreślić sytuację w pierwszej połowie, bo i Bienias miał Strzał do pustej z lewej nogi praktycznie nie wcelował w bramkę. Mieliśmy dobrą sytuację Borysa Piotrowskiego z głowy, który też przestrzelił. Mieliśmy kilka fajnych sytuacji, natomiast też trzeba, Borys Piotrowski oddaje, no myślę, że klasowy strzał i, i trzeba tutaj pochwalić młodego zawodnika. Rzeczywiście dobrze się wkomponował w bardzo krótkim czasie do naszego zespołu, bo to już jest jakby druga bramka, a nie jest to zawodnik, który, którego pozycja predestynuje do tego, że będzie bramki zdobywał, ale on jeszcze robi coś więcej. Myślę, że to też doda mu tutaj dużo, dużo sił. Szykujemy się teraz na następny mecz do Ząbek. Mam nadzieję, że wróci dwójka zawodników po kontuzjach. Zobaczymy, jak to będzie od wtorku, czy, czy wkomponują się w zespół. No i to też świadczy o tym, że mamy już jakieś ruchy na boisku. Te zmiany, które dzisiaj żeśmy chociażby zrobili, to bardzo pozytywnie i tutaj cała trójka chłopców, którzy weszli w drugiej połowie, napędziła to, że żeśmy nie drżeli do końcowego, końcowego wyniku, tylko wcześniej ten mecz żeśmy zamknęli. Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję. No, sytuacja po, po dzisiejszym dniu, kiedy Troszyn y, przegrał, mamy przewagę chyba dziewięciu punktów.
Tak.
Natomiast no, nadal jesteśmy jakby łeb w łeb idziemy z Sulejówkiem, czyli sytuacja bardzo ciekawa. Do, wydaje mi się, że do ostatniego meczu będzie to interesujące, interesujące zawody. Zapraszam na nasze y, spotkania. Dziękuję też kibicom, fajny dzisiaj był doping i do zobaczenia na naszych meczach na ulicy Sportowej. Zapraszam również do dopingowania naszej drugiej drużyny. Do zobaczenia. Dziękuję, panie trenerze. Dziękuję.